Cześć, jesteśmy bezpośrednio z Katowic na tryoutach, gdzie w Katowicach jest ze mną trener reprezentacji, selekcjoner Maciej Cetnerowski. Witam Cię, Macku, serdecznie.
Ja witam Ciebie serdecznie.
<laughs> Maćku, jest, tu przyjechało dosyć sporo uczestników, około chyba stu ludzi, o ile się nie mylę. Jak, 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 jak wrażenia po, po pierwszych, już, już tutaj widzę parę osób zostało skatowanych. Jak to wygląda dzisiaj?
No jest około siedemdziesięciu osób, e, więc do tej setki troszkę jeszcze brakuje. Rzeczywiście najliczniejszą grupą byli wide receiverzy i z nimi się pożegnaliśmy tak, żeby na siedem na siedem przyjrzeć się tym, którzy naprawdę mają szansę. No jak to na każdym tryoucie przyjeżdżają zawodnicy, którzy mają nadzieję się dostać, ale jeszcze nie prezentują tych warunków i tych umiejętności, które kadrowicz powinien mieć. A jest kilka osób, które no po prostu się nie zmieniło w sześćdziesiątce piątce, no bo, no bo to nie jest duża liczba i, i chcą się pokazać, że są w najwyższej formie i to też zrobili, więc wybór będzie na pewno trudny, ale, ale mam nadzieję, że uda nam się zebrać osiemdziesięciu najlepszych zawodników, jakich możemy, na kempie w Szczecinku już piętnastego sierpnia.
Okej. A czy udało ci się, a czy, czy zauważyłeś już jakiś, ktoś cię miło zaskoczył, czy, czy nie, nie, nie potrzebuję teraz, na, ale no może z nazwiska możesz wymienić, jeżeli chcesz, czy jeszcze nie, nie, czy jeszcze nie, ta, nie ten moment, ale, ale czy zostałeś miło zaskoczony w tym momencie, że ktoś przyjechał, no powiedzmy z niższej ligi, jakaś perełka, ktoś, kogo może nie założyło się wcześniej, a teraz robi wrażenie?
A jest kilku zaskoczeń zawodników, którzy, no, których kluby może przestały istnieć i dlatego miały lekką przerwę, ale nadal utrzymywali formę futbolową i przydadzą się na danej pozycji. Wiadomo, futbol jest pozycyjnym sportem, możemy w kadrze potrzebować więcej zawodników na jakąś pozycję, a po prostu mamy dużo ich w Polsce, albo możemy potrzebować na specyficzną pozycję, której nie ma zbyt wiele zawodników w Polsce. Więc tutaj dostać się może zawodnik, który, który właśnie zaskoczy, bo nie możemy wziąć dwudziestu D L-ów, jeżeli w Polsce są najlepsi D L-i, ale na przykład może brakować tight endów, więc dostanie się ktoś, którego się nie spodziewaliśmy.
No, oczywiście. Okej, dobra, widzę, że już zaczyna się następna e, sekcja treningowa, także nie będę zabierał ci czasu i mam nadzieję, że jeszcze po, jak minie troszeczkę parę jednostek już teraz, to, to, to mam nadzieję, że znajdziesz chwileczkę i porozmawiamy jeszcze chwileczkę.
Myślę, że znajdzie się czas.
Dziękuję. Linia ofensywna przygotowywuje się tutaj do następnych rozgrywek.
Dziękuję.
Wiele wskazówek od trenera Pawła Kazimierczaka.
Teraz kto co robi? Gramy dwadzieścia siedem counter. Tight end, co robi w tym wypadku? Ale na gdzie na drugi level idzie? A a. A a. One technique, ale po co one? One jest tu, tu i tu. Okej? Tak, tu. Ty. Do kogo jest dwa do combo, do którego? Do którego linebackera combo?
Dwa fullback wide, trzydzieści dwa fullback wide. Sorry. Technik, seven technik. Tak. Seven to seven. To jest technik, nie? Nie gra. To.
Let's go. Yeah.
dwadzieścia siedem counter.
For those of you that wanna know what we're all about, it's like this, y'all. Come on. This is ten percent luck, twenty percent skill, fifteen percent concentrated power of will, five percent pleasure, fifty percent pain, and a hundred percent reason to remember the name. He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else, alone, in spite of the fact that some people still think that they know him, but fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, Tots picking it up. Let's go.
Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still leaving them starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him cause he makes a living from writing raps. Put it together himself, now the picture connects. Never asking for someone's help or to get some respect. He's only focused on what he wrote. His will is beyond reach, and now it all unfolds through the skill of an artist.
This is twenty percent skill, eighty percent beer, be a hundred percent clear, cause Ryu was ill. Who would've thought he'd be the one that set the West in flames? And I heard him wreck it with the crystal method, name of the game. Came back, dropped Megadeth, took him to church. I like Bleach, man. Ryu had the stupidest verse, this dude is the truth. Now everybody giving them guest spots, his stocks through the roof. I heard he fucking with S dot.
This is ten percent luck, twenty percent.